Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszym tematem będzie miejsce adekwatne, <laughs> rzecz adekwatna do tego miejsca, czyli cmentarza wojennego żołnierzy radzieckich. Wiem, nietypowa sceneria, ale tematem dzisiejszego odcinka będzie samotność. Samotność, z którą myślę, że każdy z nas walczy. Jest to trudne zagadnienie, jest to potwornie trudne zagadnienie, ponieważ szczerze nie ma recepty. Nie ma recepty na to zagadnienie, na to, do, do tej sprawy. Jesteśmy przy dość ruchliwej ulicy, więc jeżeli mnie nie będzie słychać dobrze, to przepraszam najmocniej, ale chciałem tą scenerię, bo szczerze nie to, że mi się nie podo- pod, podoba to miejsce, ponieważ no, żołnierze radzieccy co, co robili z naszymi ziemiami, ziemiami, to każdy wie. Aczkolwiek sceneria jest dość niezła, ponieważ jest duże tło, w sensie spore, wolne tło, puste. Tam panowie za nami y, czyszczą y, tam trawniki i tak dalej. Tak więc tematem dzisiejszego odcinka jest samotność. Samotność, z którą każdy z nas walczy. Ja również. Nie ma jedno, jednoznacznej recepty na to. Musimy z tym wszyscy walczyć. Ja, tak jak we wcześniejszym odcinku mówiłem, walczę, mam sposoby, z którymi się już podzieliłem z Wami, ale w dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć też historię mojej samotności, odkąd się to zaczęło, całej genezy. Mianowicie wszystko to się zaczęło, tak myślę, że tak jak w większości z nas, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym. Od pandemii wiadomo, wszyscy zostaliśmy zamknięci w domach. No i był to ogromny problem dla nas, ponieważ no, wszystko, co robiliśmy normalnie, później się stało, z dnia na dzień stało się rzeczą naprawdę trudną. Tak więc no, wszystko się zaczęło od dwa tysiące dwudziestego roku, ale pięknie słoneczko teraz wychodzi. Wszystko się zaczęło od dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy miałem trzynaście lat, czternaście prawie. No czternaście można powiedzieć, tak, w dwa tysiące dwudziestym miałem czternaście lat. Wszystko się od tego momentu zaczęło. Później no, zostaliśmy na rok prawie zamknięci w, w, w domach po, w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego roku. Trochę się przybliżę, bo może polecieć kamera. Tak więc, oj, poleci chyba, poleci chyba. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Generalnie od dwa tysiące dwudziestego roku jest problem. Przepraszam, że tak trzymam, ale boję się, bo wiatr już dwa razy zdmuchał mi tą kamerę. Tak więc problem jest od dawna. Trochę były okresy, kiedy ten, ten, kiedy ten problem ucichał. Aczkolwiek teraz myślę, że po dłuższym czasie takiego momentu zastoju tego problemu, uspokojenia, myślę, że teraz wrócił i to z podwójną siłą. Niestety po zakończeniu szkoły, po zakończeniu Po napisaniu matury, po zdaniu jej, niestety przychodzi taki okres, że zostajemy sami, sami z własnymi problemami. Myślę, że mam nadzieję, mam nadzieję, że ten okres szybko minie. Jestem niestety, no można by to powiedzieć, że jestem, no jestem kurwa singlem, przepraszam za słownictwo, jestem singlem, jestem samotny. Yy, czy mam jakoś, ja- ja- jakoś się z tym smucić bardzo? No życie, jak to się mówi. Oj, kamera prawie poleciała. Musi trochę ucichnąć ten wiatr. Ale dobra, jest git, jest git, myślę. Yy, tak więc nie ma bezpośredniej recepty. Później w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wróciliśmy do szkoły wszyscy. W dwa tysiące dwudziestym drugim było całkiem ok. W dwa tysiące dwudziestym trzecim zaczęły się moje problemy psychiczne, yy, natury psychicznej niestety. Tak więc w dwa tysiące dwudziestym trzecim było ciężko, w dwa tysiące dwudziestym czwartym było całkiem ok, było lepiej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Aczkolwiek przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty piąty i no niestety, yy, nie było tak, nie było po mojej myśli, szczerze mówiąc. Nie było tak po mojej myśli, tak jak chciałem, żeby się działo. Mm, tak więc, no, jakby to powiedzieć, życie nie jest usłane różami, no prawdę mówiąc, musimy sobie to powiedzieć. Życie nie jest usłane różami, musimy z tym walczyć. Tak więc chciałem przedstawić tak swoją historię tej samotności. Jeżeli, e, będziecie się chcieli podzielić, podzielcie się nią w komentarzach. E, nie popełnię tego błędu jak, e, w wcześniejszym odcinku, ponieważ w poprzednim odcinku, e, nie było komentarzy, były wyłączone, ponieważ no jeszcze, ja, ja jeszcze się uczę, powinienem tu mieć plakietkę, uczę się. E, jestem amatorem, niestety. Myślę, że z każdym, z każdą produkcją produkcja, jakość produkcji będzie rosła, nie spadała. Tak więc, jeżeli będziecie się chcieli podzielić w komentarzach, to piszcie na dole, e, swoje historie, swoje przemyślenia. Tak więc co? Żegnam Was z tym widokiem, z dość nietypowym, ale myślę, że było całkiem, całkiem w porządku. Życzę Wam miłego dnia i co? Trzymajcie się i na razie.